Na zbroi nie ma krwi ani śladów po cięciach. Towarzysz Ciri go, jak wy to mówicie,
Zdezintegrował.
Piękny pancerz, ale nie rozpoznaje rzemieślnika. Ba, nie rozpoznaje nawet skąd pochodzi.
pewnie dlatego, że należał do jeźdźca Dzikiego Gonu.
Co? A więc to dziki gon. Tego się obawiałem. Najpierw tu, potem na Hindarsfjall. Czego oni...
Tak, szukają Ciri.
Ale dlaczego?
W żyłach Ciri płynie starsza krew.
A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Dorren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne?
Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla niej żadną przeszkodą.
O!
Dlatego Dziki Gon chce ją dopaść. Skoro już o tym mowa, Dziki Gon był też na Hindarsfjall?
To było dobrych parę tygodni po tym, jak tu na Ard Skellig wydarzył się kataklizm. Upiory napadły na Lofoten o zmierzchu w trakcie burzy śnieżnej. Dziwne jak na tę porę roku. Ludzie mówili, że wpadły do chat, ubiły tych, co stanęli im na drodze, a potem pognały w głąb wyspy.
Ktoś przeżył?
Kilkanaście kobiet i jeden starzec.
Następny przystanek Hindarsfjall.
Będę na ciebie czekać na plaży pod Lofoten.
Zaczekaj, nie moglibyśmy pójść tam razem już teraz?
Przecież nie znosisz teleportów.
Za eliksirami też nie przepadam, ale jak trzeba, to piję.
Mhm. Jak nie trzeba, to też pijesz. No to w drogę. Trzymaj się blisko.
Powodzenia. Dajcie znać, jak się czegoś dowiecie.